Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Doskonałość chrześcijańska według księdza Rodrygueza. Dział drugi o pierwszym stopniu pokory. Odcinek 12. Czyta Iwonna Teresa. Rozdział 17. Znajomość siebie jest najwyższą mądrością. Tales, jeden z siedmiu mężów, których starożytna Grecja mędrcami przezwała, spytany raz, jaka by nauka przyrodzona najtrudniejszą była, odpowiedział: poznanie siebie samego, bo mamy oczy zaćmione kurzawą miłości własnej. Stąd owe sławne u starożytnych zdanie: znaj samego siebie. I to drugie: przebywaj z sobą. Lecz zostawmy pogan i ich uczoność, a posłuchajmy własnych mędrców naszych, świadków naszej wiary, jako doskonalszych w tej rzeczy. Powiadają święty Augustyn i święty Bernard, że ze wszystkich nauk, które ludzie wymyślili, najpożyteczniejsze jest poznanie siebie. Ludzie, powiada święty Augustyn, zwykli wychwalać naukę o tajemnicach przyrody, o utworzeniu niebios i ziemi, o obrotach gwiazd, ich wpływie i własnościach, lecz czymże są te wszystkie umiejętności wobec tej, która nam nas samych daje poznać? Inne pychą nas nadymają i gubią, jak mówi apostoł, ta zaś upokarza nas i zbawia. Dlatego radzą mistrzowie życia duchownego, żebyśmy znaczną część rozmyślania obracali na poznawanie siebie i ganią zwyczaj niektórych dusz pobożnych, które pobieżnie tylko wady swe na pamięć przywodzą, a wolą wzbudzać pobożne uczucia i afekta, w których serce się lubuje, a miłość własna nie cierpi. Niemiło im widzieć siebie samych takimi, jak są, i niechętnie spoglądają na swoją brzydkość, jak niewiasta szpetna nie rada widzieć się w zwierciadle, a gdy przypadkiem ujrzy siebie, co prędzej odwraca oczy.
Jakiż to jednak nierozum. O człowieku, mówi Pan Bóg przez usta swego sługi Bernarda, gdybyś siebie obaczył, sobie byś obrzydł, a mnie byś się podobał. Ale iż siebie nie widzisz, sobie się podobasz, a w oczach moich brzydniejesz. Przyjdzie czas, kiedy ani mnie, ani sobie podobać się nie będziesz. Mnie, boś zgrzeszył, tobie, bo na wieki będziesz gorzał. Rozdział 18. Poznanie siebie chroni nas od upodobania w sobie. Niektóre dusze, powiada święty Grzegorz, ledwie zaczną Panu Bogu służyć i kilka kroków na drodze cnoty uczynią, już siebie za święte mają i tak pilno zapatrują się na odrobinę swych zasług, że o przeszłych grzechach i niewiernościach całkiem zapominają, ledwie obecne winy spostrzegają. Lecz święci i wybrani słudzy pańscy inaczej czynią. Bogatymi będąc w zasługi i cnoty, mają oczy tylko na swe niedostatki otwarte. Oprócz wad i niedoskonałości nic w sobie nie upatrują. Jaka się znajduje różnica w postępowaniu jednych i drugich, taka jest i w skutku różnica. Bo gdy dusze święte, trzymając się statecznie w pokorze, pilnie strzegą dobrych uczynków i cnoty, niedoskonałe, przechwalając się ze swych zasług, tracą cały ich owoc i giną przez pychę. I tak doskonali z wad swoich odnoszą pożytek. Niedoskonali samo dobro, które jest w nich, na swoją zgubę obracają. Pokarm najzdrowszy, gdy go ktoś zbytnio użyje, choroby nabawia. A sama trucizna, właściwie przyprawiona i w odpowiedniej zażyta ilości, staje się lekarstwem i zdrowie przywraca. Przeto, gdy ci szatan zasługi twe na pamięć przywodzi, aby cię wbić w pychę, ty się pospiesz, zarzuć przed nim puklerz wspominania dawnych grzechów.
Bał się i apostoł wpaść w pychę na myśl o wielkich swoich pracach i darach Bożych i o zachwyceniu do trzeciego nieba. Przeto często sobie przypomina, że był pierwej bluźnierzem i prześladowcą i wyznaje z pokorą, bom ja jest najmniejszy między apostoły, którym nie jest godzien, aby mię zwano apostołem, i żem prześladował Kościół Boży. Jest to najpewniejsze przeciw pysze lekarstwo, tarcza najmocniejsza. Zrozum, synu człowieczy, rzekł anioł do Daniela, a święty Hieronim powiada, święci prorocy przebywający we wzniosłych objawieniach często między aniołami mogliby uwierzyć, że są aniołami albo natury anielskiej. Przeto ich anioł w imieniu boskim upomina, że są synami ludzkimi, aby się ludźmi być znali i na ułomność i bliskość upadku i nędzę swą pamiętali i wyznawali się nędznymi, jako i drudzy. Pełne są kościelne i świeckie historie przykładów, jako te osoby urodzeniem i świątobliwością sławne, królowie, cesarze, papieże, ustawicznie tego środka używali, aby się ustrzec zasadzek pychy i wyniosłości. Rozdział 19. Jak pożyteczne jest ćwiczenie się w poznaniu siebie. Czytamy o świętym Franciszku Borgiaszu, że gdy był jeszcze w świecie, radził mu pewien sługa Boży, ażeby, jeżeli pragnie w dobrym postąpić, ani dnia nie opuścił, w którym by nie odprawił rozmyślania o rzeczach mogących go w oczach własnych poniżyć. Z takim zapałem tę radę przyjął, że oddając się odtąd pilnie modlitwie codziennie dwie pierwsze godziny obracał na poznanie siebie dla największego swego zawstydzenia i uniżenia. Z czytania duchownego, jako też ze wszystkiego, co widział lub słyszał, ten sam pożytek starał się odnieść. Każdego też poranka, porywając się ze snu, padał na kolana i ziemię po trzykroć całował, aby sobie przypomnieć, że jest prochem i w proch się obróci. Jaki zaś stąd pożytek odniósł, o tym liczne przykłady świątobliwego życia jego dostatecznie świadczą.
Z tej rady i my korzystajmy i niech nam żaden dzień nie minie, o którym my byśmy jakiej cząstki rozmyślania nie obrócili na rozważanie tego, co nas do szczerej pogardy nas samych przywieść może. I w tem ćwiczeniu zbawiennym trwajmy, aż tem uczuciem całkiem przejęci, ze wstydem i drżeniem ustawicznie chodzić będziemy w obecności boskiej. Nie wiem, czy jest cnota, której byśmy gwałtowniej potrzebowali, tak pyszni jesteśmy, tak pochopni do wszelkiego wywyższenia, że jak korek próżny i lekki radzi byśmy nad wszystkimi pływać. I dlatego potrzeba nam ciągle urodzoną nadętość w sobie tłumić i zanurzać się aż do dna swej nicości. Paw nadyma się z piękności swego pióra, lecz ledwie spojrzy na swe szpetne, krzywe nogi, natychmiast pióra składa ze wstydem. Gdy nas pycha porywa, spuśćmy wzrok na nogi szpetności i nędzy naszej, a opadnie wyniosłość serca naszego. Przypomnijmy sobie przypowieści ewangeliczne o fidze bezpłodnej, którą gospodarz kazał wyciąć. Panie, rzecze ogrodnik, zaniechaj jej i na ten rok, aż ją okopam i obłożę gnojem, a jeśli by dała owoc, a jeśli nie, na potem ją wytniesz. Tak nam około duszy naszej niepłodnej i nieużytecznej kopać trzeba i okładać ją wspomnieniem grzechów naszych i ułomności gnoju, a tak płodną się stanie i przyniesie obfity owoc pokuty i sprawiedliwości. Rozdział 20. Ćwiczenie się w poznaniu siebie wszystkim przystoi i wielki pokój przynosi. Żebyśmy się zachęcili do wytrwania w tym ćwiczeniu i nie dali odwieść od niego przez niektóre nieuzasadnione obawy, uważajmy tu dwie rzeczy. Najpierw, że nie jest to ćwiczenie początkującym tylko właściwe, bo jest przeciwnie i najdoskonalszym potrzebne.
Wielcy święci i sam święty Paweł uważał je za niezbędny środek uświęcenia. Powtórę, wiedzmy, że to ćwiczenie żadnego smutku ani zniechęcenia nie sprawuje, lecz przeciwnie, wielki pokój w duszy czyni, sprowadza wesele i ufność, jakkolwiek wobec poznanych wad swoich zeznajemy szczerze, że godni jesteśmy wszelkiej nienawiści i wzgardy. Gdy to przekonanie pochodzi z prawdziwie pokornego uczucia, taka słodycz towarzyszy temu obrzydzeniu siebie, że bez niego żyć byśmy nie chcieli. Trwoga zaś i smutek, którego często na widok wad swych doznajemy, miejmy za pewną pokusę i zasadzkę szatana, który chce nas oszukać, wmawiając nam, że jesteśmy pokornymi, albo obudzając w nas nieufność w boskie miłosierdzie i zniechęcenie w Jego służbie. I zaprawdę, gdybyśmy na samym tylko nędzy naszej rozważaniu poprzestawać mieli, słuszna byłaby przyczyna zniechęcenia, smutku i przygnębienia. Ale przecież odwracając oczy od tego obrazu szpetnego, wznieść je mamy ku stolicy niezmierzonej dobroci i miłosierdzia Pana Boga, który nas miłuje, który dla nas ucierpiał tak wiele. W Nim niezachwianą ufność swoją złóżmy. Zanurzamy oczy w swej nędzy i nic nie widzimy, tylko pobudkę do łez i boleści. Wznosimy je zaś do Boga i samą pociechę i radość odnosimy, bo wierzymy, że On nas nigdy nie opuści. Grzechy nasze liczby nie mają, ale dobroć boska wszystkie je przewyższa. I wrażając głęboko obie te prawdy w serce swoje, nie inaczej wspieramy się na sobie, tylko jak na trzcinie złamanej, a na wszechpotężnej i niewyczerpanej dobroci boskiej niezachwianą ufność mamy, bo nie na sprawiedliwościach naszych pokładamy modlitwę przed obliczem Twoim, ale na litościach Twoich mnogich.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, kocham Was, ratujcie dusze, ratujcie nasze dusze. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.